Na pewno znasz tą przypowieść. Przypowieść o Panu, słudze i talentach. Pan przekazał swój majątek sługom i pojechał w daleką podróż. Ale co ciekawe, nie wydał im żadnego polecenia. Słudzy mieli wolną rękę w tym, co mogli zrobić z tymi talentami. Ale czym tak w ogóle są talenty? Jak my możemy je rozumieć? W czasach Pana Jezusa była to miara wagi. Na pewno wiemy, że była to duża wartość, gdyż przykładowo jeden talent srebra był zapłatą za 15 lat pracy robotnika fizycznego, więc była to naprawdę, naprawdę duża wartość. A dla nas? Dla nas talent jest po prostu jakąś umiejętnością, darem, który w kontekście tej przypowieści odnosimy do Pana Boga, który nam ofiaruje tą umiejętność i chce, żebyśmy ją jak najlepiej wykorzystali. Ale mi osobiście wydaje się, że w tej przypowieści chodzi o coś głębszego. Pan Jezus daje nam dzisiaj wspaniałą, wspaniałą wiadomość o największym darze, jakim otrzymaliśmy od Pana Boga, a jest nią miłość. Miłość zupełnie bezinteresowna. Miłość, która wymaga dzielenia, wymaga pomnażania, właśnie puszczenia w obieg jak owe talenty. Ale czy ja jestem zdolny do takiej miłości? Do miłości, która jest bezinteresowna, którą potrafię docenić? Tutaj widzimy dramat trzeciego sługi, który zupełnie wzgardził tym jednym talentem. I tutaj nie chodzi o ilość, bo Pan Bóg obdarowuje każdego taką samą miłością. Ale nie potrafił docenić nawet tego jednego talentu i zakopał go w ziemi. Ale z tego dramatu, braku docenienia miłości, rodzi się kolejny, a jest nią relacja z Panem. On był zupełnie przerażony, zupełnie sparaliżowany, zupełnie zablokowany na tą miłość. Pojawia się tutaj kolejne pytanie, które powinienem sobie także ja postawić i ty. Jaka jest moja relacja z Panem Bogiem? Czy ja przyjmuję tą miłość? Miłość, która jest bezinteresowna? Kogo widzę w Panu Bogu? Czy surowego sędziego, który czyha na każde moje potknięcie? Myślę, że w kontekście obecnych wydarzeń, także na progu zbliżającego się Adwentu, trzeba sobie zadać to pytanie. Czy ja jestem w stanie przyjąć tą miłość? Miłość bezinteresowną.
Przykład takiej miłości realizowali święci. Ostatnio czytając biografię świętego Maksymiliana Marii Kolbe, natknąłem się na przepiękny, przepiękny fragment z jego życia. Gdy hitlerowcy zajęli klasztor w Niepokalanowie i Maksymilian musiał go opuścić, powiedział jedno zdanie do swoich braci. Pamiętajcie o miłości. I myślę, że to powinien być klucz do naszego rozumienia miłości wobec Pana Boga, żeby zawsze o niej pamiętać i zawsze ją pomnażać.